Dobre i ważne wiadomości dla mieszkańców gminy Myślenice, jak i innych użytkowników popularnej Zakopianki. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ogłosiła przetarg na budowę węzła drogowego w Krzyszkowicach. Inwestycja ma pozwolić na bezkolizyjny wjazd na drogę krajową numer siedem.
W ramach ogłoszonego przetargu przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad wykonawca, który zostanie wyłoniony w przetargu, dokona przebudowy całego układu skrzyżowania tutaj, przy którym się znajdujemy, w ten sposób, że to skrzyżowanie będzie węzłem bezkolizyjnym, skrzyżowaniem bezpiecznym. Zostanie wykonana przeprawa pod drogą krajową numer siedem, co w znaczny sposób ułatwi wjazd mieszkańców Krzyszkowic na Zakopiankę w kierunku Myślenic, jak również Krakowa, a to bezpośrednio poprawi bezpieczeństwo użytkowania Zakopianki. Oczywiście zostaną również wybudowane chodniki dojścia, tak aby z tego rozwiązania tego węzła tutaj w Krzyszkowicach mogli również w sposób bezpieczny korzystać piesi. Inwestor zakłada, że wykonawca będzie miał na realizację tego zadania osiemnaście miesięcy, wyłączając oczywiście okresy zimowe, czyli mam nadzieję, że nowy bezkolizyjny węzeł tutaj w Krzyszkowicach na Zakopiance zostanie oddany do użytku nas wszystkich już za dwa lata.
Pobiegnij po medal, po rekord, ale przede wszystkim po uśmiech i satysfakcję. Takie hasło przyświecało kolejnej już edycji Myślenickiego Biegu Ulicznego. W niedzielę dwudziestego drugiego października biegacze, zarówno ci zaawansowani, jak i ci, którzy dopiero rozpoczynają swoją biegową przygodę, pomimo niesprzyjających warunków pogodowych, a w zasadzie ulewnego deszczu, stawili się na starcie, aby zmierzyć się z dziesięciokilometrowym odcinkiem.
dziesięć kilometrów, dystans, no dla jednych krótki, dla jednych długi. Ważne, żeby dobrze siły sobie rozłożyć. trzy, dwa, jeden i ruszamy! Powodzenia!
Dziewiąta edycja Myślenickiego Biegu Ulicznego przeszła do historii. Trzeba przyznać, że edycja bardzo udana, bo po tych latach, wiadomo, przed pandemią, gdzie była duża frekwencja, te kolejne dwa lata były takie troszeczkę słabsze, ale można powiedzieć, że bieganie wraca już tak na sto procent. Koło pół tysiąca uczestników przyjechało do Myślenic, sporo z regionu, sporo wiadomo Kraków, całe województwo małopolskie. Także Myślenice wracają na biegową mapę wojewódzką, no nawet w większej skali południowej Polski. Bardzo fajnie. Jak chodzi o samą imprezę, pogoda do biegania bardzo dobra. Trochę wystraszył deszcz, bo przed biegiem Dość tak solidnie popadało, ale do biegania takiego, z którym mierzymy się ze swoim najlepszym wynikiem, czy też dla debiutantów, zawsze lepiej jak jest trochę chłodniej, nawet trochę deszczu, niż jak ma być za ciepło. Także pogoda do biegania była bardzo dobra.
Jako pierwszy na mecie zameldował się Adam Czerwiński z czasem trzydzieści jeden minut i czternaście sekund.
Biegacz zawsze znajdzie jakąś wymówkę, żeby usprawiedliwić swój gorszy wynik, <laughs> ale dzisiaj nie było yy, tak dużo rzeczy, na które można zrzucić yy, niepowodzenie. Dobra pogoda, yy, był wiaterek, ale naprawdę jak na końcówkę października to super. E, zwycięstwo z dobrym czasem. Chciałem troszkę szybciej, ale źle troszeczkę siły rozłożyłem. Mimo wszystko jestem zadowolony.
Co planujecie jeszcze w najbliższym czasie?
To znaczy w tym roku już oczywiście my tutaj organizujemy jeden bieg myślenicki, ale wiem, że jest również w tym roku jeszcze, to nie koniec biegania w Myślenicach, jest bieg Niepodległości na około siedem kilometrów. Także kto tutaj z regionu jeszcze ma ochotę sprawdzić się w tym roku na trasie biegowej, no to oczywiście jedenastego listopada będzie okazja.
To był pierwszy międzyklubowy turniej przyjaźni. Myślenicka Akademia Karate Byakko w niedzielę dwudziestego października zorganizowała w hali widowiskowo-sportowej turniej karate Kyokushin dla początkujących zawodników, którzy stawiają dopiero swoje pierwsze kroki na turniejowych matach.
Była to pierwsza edycja międzyklubowego turnieju przyjaźni z myślą o początkujących adeptach karate, którzy stawiali swoje pierwsze kroki na turniejach, żeby zachęcić ich do takich startów, żeby każdy zobaczył, jak to wygląda naprawdę. To był dla większości zdecydowanie pierwszy turniej, maksymalnie trzeci, ale też dla ich rodziców to były pierwsze, pierwsze turnieje, które mogli zobaczyć na żywo i, i sprawdzić, czy to tak naprawdę jest sport dla ich dzieci.
To turniej międzyklubowy. Jakie kluby was odwiedziły? Skąd?
Był Niwnicki Klub Karate Kyokushin oraz klub z Chrzanowa. W turnieju wzięło udział ponad stu zawodników w wieku od czterech do piętnastu lat.
Myślenicka Akademia Karate Byakko nieustannie się rozwija, a jej zawodnicy pną się po szczeblach sportowej kariery.
W tym roku nasi zawodnicy zdobyli medale Mistrzostw Europy i skutkuje to tym, że za trzy tygodnie będą startowali w Mistrzostwach Świata. Jest to Andrzej Winiarski i Iwona Maksimowska, którzy będą reprezentantami Polski na Mistrzostwach Świata bez kategorii wagowych, czyli takiej mini olimpiadzie karate, która odbywa się raz na cztery lata.
W kwietniu przyszłego roku odbędzie się trzecia edycja Iko Beskidy Cup, w której wezmą udział zarówno dzieci, jak i zawodnicy seniorzy, którzy będą przygotowywali się do Mistrzostw Europy.
Ekoaktywności gminy Myślenice po raz kolejny zostały docenione. W piątek dwudziestego października przy Szkole Podstawowej numer dwa odbyła się konferencja podsumowująca gminne działania proekologiczne.
Cofając się do ubiegłego roku, gmina otrzymała nagrodę Ekolider Małopolski dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Pierwsze miejsce, nagroda dziesięć tysięcy złotych, którą w całości przeznaczyliśmy na zorganizowanie ekopokazów dla dzieci, coś wisi w powietrzu. Podczas dwóch dni pokazów wzięło w nich udział tysiąc osiemset dzieci łącznie z nauczycielami. Kolejną nagrodą otrzymaną również w zeszłym roku była nagroda Eco Hero, czyli nagroda w konkursie Gazety Krakowskiej przy współudziale Urzędu Marszałkowskiego. Tutaj również gmina zajęła zaszczytne drugie miejsce dla gmin o ilości mieszkańców powyżej trzydziestu tysięcy. Natomiast w tym roku gmina otrzymała dwie nagrody, znowu z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie. Pierwsza nagroda to była nagroda Ekoprzedsięwzięcie z zakresu ochrony powierzchni ziemi i gospodarki odpadami, przyznana dla Zakładu Utylizacji Odpadów w Myślenicach. I drugie miejsce, kolejna nagroda za ekoprzedsięwzięcia i to już stricte dla gminy Myślenice. Co ważne, to były nagrody w konkursie trzydziestolecia działalności W F O Ś, również Ekolider.
Współpracę z gminą Myślenice między innymi właśnie w zakresie działań proekologicznych ceni sobie Kazimierz Koprowski, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie, który w piątek dwudziestego października wziął udział w otwarciu nowej ekopracowni O Z E w Szkole Podstawowej numer dwa w Myślenicach.
Współpracujemy w ramach programu Czyste Powietrze, Moja Woda, prawda, chociażby nawet agroenergia, czy wapnowanie, czy nawet i również zbieranie azbestu. Także ta współpraca, nie mówiąc również o, o projektach w zakresie kanalizacji innych, to, to naprawdę jeśli chodzi o Myślenice, to panie burmistrzu, no, gratuluję, jest to samorząd, który bryluje na czele naszych statystyk.
Gmina realizuje szereg działań mających wpływ na jakość powietrza, żeby była jak najlepsza w naszej gminie. Przede wszystkim od trzech lat mamy Myślenicki Program Wymiany Pieców, gdzie mieszkańcy gminy Myślenice otrzymali już trzy i pół miliona złotych dofinansowań, wymienili pięćset sześć kopciuchów. Bardzo prężnie działa gmina również w programie Czyste Powietrze, programie ogólnopolskim. Narastająco od początku istnienia programu mieszkańcy gminy Myślenice otrzymali dwanaście i osiem dziesiątych milionów złotych dofinansowań, co daje nam pierwsze miejsce w Małopolsce. Złożyli tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem wniosków o udział w programie. Jeżeli chodzi o dane za ten rok, tutaj mieszkańcy gminy otrzymali już pięć milionów osiemset tysięcy złotych wypłaconych dofinansowań, co daje również pierwsze miejsce w Małopolsce i dwieście dziewięćdziesiąt złożonych wniosków. Jest to zasługa mieszkańców gminy Myślenice i naszej, z naszą skromną pomocą. To, co ważne, uważam, że przyczyny sukcesu to przede wszystkim edukacja ekologiczna, aktywne wyjście do mieszkańców. Każdą sytuację traktujemy indywidualnie. Bardzo ważna jest analiza sytuacji, diagnoza potrzeb, dobranie odpowiednich rozwiązań.
Dobre, bo polskie. Chyba wszyscy znają to hasło, ale czy kupując dany produkt zastanawiamy się, w jakim kraju został wyprodukowany? Okazją do poznania polskich marek będzie organizowany przez Fundację Owocna Dzień Produktu Polskiego, którego tegorocznym motywem przewodnim jest przemysł skórzany w regionie i w kraju.
Projekt Rozkwitnij Polsko skierowany jest do wszystkich, którym zależy na rozwoju gospodarczym regionu i kraju. W tym roku, czwartego listopada, w sobotę od godziny czternastej w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu spotykamy się na wydarzeniu, którego tematem przewodnim będzie przemysł skórzany. W programie mamy zaplanowane wykłady ekspertów, występy artystyczne, warsztaty dla dzieci i młodzieży. Prosimy, żeby się wcześniej zapisać, ponieważ liczba miejsc jest ograniczona. Również bazarek lokalnych produktów oraz oczywiście poczęstunek. Po wydarzeniu placówki oświatowe zapraszamy do konkursu na Dzień Produktu Polskiego. Motywem przewodnim również jest przemysł skórzany w tym roku. Serdecznie Państwa zapraszam na sobotnie wydarzenie oraz placówki oświatowe do udziału w konkursie na Dzień Produktu Polskiego. Wszelkie dodatkowe informacje znajdziecie Państwo na profilu facebookowym Fundacji Owocna. Do zobaczenia!
Urząd Miasta i Gminy Myślenice informuje, że pierwszego listopada w związku z przypadającym Dniem Wszystkich Świętych zostanie zorganizowana bezpłatna komunikacja autobusowa na linii Myślenice Górne Przedmieście, Zarabie, Dolne Przedmieście, Cmentarz Polanka, Dolne Przedmieście, Myślenice Górne Przedmieście. Szczegółowy rozkład jazdy można znaleźć na stronie w w w kropka myślenice kropka p l.